Staraj się nie zazdrościć innym ludziom tego, co osiągnęli bądź co mają. Staraj się cieszyć ich szczęściem, ponieważ poprzez to, że cieszysz się z tego, co oni osiągnęli, co mają, bez względu na to, jaką drogę przeszli, żeby coś mieć i to, co posiadają, jest wynikiem czegoś, spróbuj się cieszyć tym szczęściem ich, ponieważ zwyczajnie to pozwoli tobie także rodzić w sobie pozytywne emocje, na podstawie których jesteś w stanie sam osiągnąć jakiś sukces, sam dojść do pewnych rzeczy i to będzie swoiste paliwo do tego, żebyś sam mógł rozwinąć się w jakimś kierunku, ponieważ będziesz widział, że można i będziesz się cieszył nawet z tych sukcesów innych ludzi, więc także będziesz współodczuwał i tak naprawdę doświadczał tego szczęścia z tymi ludźmi, którzy osiągnęli te cele.